O odczytanie apelu proszę Anitę Czerwińską, szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej.
Szanowni i drodzy Państwo, za 3 miesiące obchodzić będziemy 5. rocznicę smoleńskiej tragedii. Rocznica niemal zbiega się z wyborem prezydenta Polski. 10 kwietnia 2010 roku Polska straciła najlepszego prezydenta w ostatnim ćwierćwieczu. Jedynego, który potrafił dbać o nasze sprawy. Prezydent Lech Kaczyński próbował ostrzec świat przed rosyjską agresją, przed odradzającym się imperium zła. Świat nie chciał go posłuchać, a on sam stał się jedną z ofiar tego imperium. Odrzucenie polityki Lecha Kaczyńskiego spowodowało, że nasi pobratymcy na wschodzie zostali bez wsparcia Zachodu. To rozzuchwaliło Moskwę i doprowadziło do wojny, w której zginęły już tysiące ludzi. Dzisiaj nie sposób nie przyznać, że to prezydent Lech Kaczyński miał rację. Jednak Polska straciła 5 lat. Nie stać nas dzisiaj, by stracić kolejne lata. Zaczynający się rok będzie kluczowy nie tylko dla polskich wyborów, ale dla całej Europy Środkowej. Przygotowując się już dzisiaj do 5. rocznicy śmierci naszej elity w Smoleńsku, pamiętajmy, że naszym obowiązkiem wobec zmarłych, ale także wobec przyszłych pokoleń jest utrwalenie politycznego dzieła prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Przywrócił polskiej polityce nie tylko wiarę i ducha, ale także dalekowzroczność i umiejętność realnej oceny sytuacji. Zmobilizujmy siły, by za 3 miesiące tutaj, na krakowskim przedmieściu w Warszawie, pojawili się wszyscy, którzy chcą takiej Polski, w jaką wierzył i o którą walczył prezydent Lech Kaczyński. Dziękuję.